Podczas akcji książki na Nowolipkach spotykamy panią Beatę Chomontowską, organizatorkę. Czy jest pani zadowolona z imprezy?
Tak, bardzo się cieszę, bo dotrzymaliśmy słowa. W marcu tego roku odbyła się gra Future City Game Budzimy Muranów, którą robiliśmy właśnie razem z Atelier Joanny Klimas i z Urzędem i Śródmieście i Wola i z British Council. I w ramach tej gry przez 2 dni środowisko tutaj lokalne, mieszkańcy, aktywiści, członkowie różnych organizacji i wszyscy, którym <laughs> leży na sercu Muranów, wymyślali jakieś rzeczy, pomysły na ożywienie tego miejsca. I było 5 projektów i z tych 5 projektów wybraliśmy jeden, właśnie książki na Nowolipkach, czyli kiermasz książki nawiązujący do tradycji dawnych Muranowa, gdzie przed wojną było bardzo dużo antykwariatów i księgarni. Dzisiaj o tym opowiadał dr Jacek Leociak, który miał wykład w ramach kiermaszu. No i w czasie getta też tutaj kwitł handel książkami. Przez jakiś czas był to handel nielegalny, ponieważ sprzedawanie książek było zakazane w getcie. No i bardzo się cieszymy, że po prostu cieszymy, mówię, bo to nie jest tylko jakby moja zasługa, ale całego Stowarzyszenia Inicjatyw Społeczno-Kulturalnych Stacja Muranów, które założyliśmy też w marcu i no dzięki któremu to się udało, więc jest 20 parę fantastycznych <laughs> osób, które się przyczyniły do realizacji tego pomysłu. No i bardzo mnie cieszy, że w ogóle ludzie przyszli, tak, że mimo że ta informacja szła głównie przez Facebooka, było też trochę plakatów tutaj rozwieszanych przez Gazetę Muranowską, no, że jest frekwencja. Mam tutaj książkę, którą polecam wszystkim wielbicielom Muranowa, Józefa Hena Nowolipie. Józef Hen był dzisiaj gościem kiermaszu honorowym. Odpowiadał na pytania, podpisywał tę książkę, udało mi się zdobyć autograf. <laughs> I on tutaj wspomina w tej książce swoje dzieciństwo spędzone właśnie na Nowolipiu, czyli w tym rejonie. I dzięki tej książce można sobie uświadomić, jak to miejsce wyglądało przed wojną, bo jednak bardzo się zmieniło.
Podczas kiermaszu książkowego na warszawskim Muranowie spotykamy pana Tomasza Latosa, właściciela największego antykwariatu oraz chyba najnowszego, mieszczącego się na ulicy Karmelickiej. Panie Tomku, czy jest pan zadowolony z dzisiejszej imprezy?
Bardzo jestem zadowolony. Mimo może nie najcieplejszej pogody, może nie Że tak powiem, frekwencji ludzi, którzy tutaj odwiedzili nas, też nie najwyższej. Natomiast ekonomicznie ja jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że impreza będzie powtórzona nie raz i chętnie będę brał w niej udział.
Czyli okazuje się, że mimo tego, że mówi się o tym, że jest spadek czytelnictwa, że ludzie nie czytają, to nawet w tak małym, lokalnym wymiarze, jak osiedlowa impreza, może mieć sens. Widzimy tutaj 4-5 stoisk antykwarycznych i chyba wszyscy są zadowoleni.
Są zadowoleni. Wystarczy po prostu ten jeden ruch, po prostu wyjść z tymi książkami poza teren antykwariatu. I jak widać, się to sprawdza.
Czyli tak naprawdę hasłem powinno być, że nie ludzie mniej czytają, tylko sprzedawcy książek nie potrafią do nich dotrzeć.
Na to wychodzi.